Hello ludziska, z tej strony Fabo dwa osiem cztery. To jest kolejny odcinek na moim kanale z Hello Neighbor. I akt drugi. Więc wciskam kontynuuj, więc zaczynam. A ja zachęcam was do zasubskrybowania kanału i zostawienia łapki w górę. Co to jest? Co to jest? Wczoraj tego nie było na odcinku. Co to jest? Okej. O, jestem już... Nie jestem w końcu dzieciakiem, tak jak... O nie. Ktoś tutaj... Ktoś tutaj chce się z nami pobawić. Ale muszę do tego wsiąść. Nie. Ja nie jadę nigdzie. Nigdzie nie jadę, typie. A. Kamera nie zasięga za bardzo mocno. Rozpędź się, ty wagonie. Ślimaku. Dawaj, mi do szafy muszę wejść. To wygląda jak scenka z... E, co się dzieje z tym stołem? Już zapomniałem, co chciałem powiedzieć, ale widzę czerwone światło, które pokazuje w gó... O, sąsiad, kto ci montował meble? Dobra, o radio. Co to jest? To wygląda dziwnie. Ja jadę do dołu, czy... Bo to wygląda, jakbym cały czas jechał prosto, ale jadę do góry. O nie, te światła na pewno coś znaczą. Jakby były czerwone, no to mm, nie wsiadłbym do tego. Nie. <laughs> Teraz to jest ślimak. Co to jest? O nie, w dół. Nie, co to jest? Jeszcze spychamy to. Nie, co to jest? Co to jest? Karton. Dobra. Akt trzeci. Z łomem. Zakończenie. Hurra! Sąsiad, nie, nie złapiesz mnie. Cofnęliśmy się, mieliśmy cutscenkę z aktu trzeciego, a jest dalej akt drugi i właśnie wy, wyleciałem z jego domu, jak to już widziałem. I teraz napis. Akt trzeci. Więc To jest nowe wyzwania, nowe zagadki. Co to jest? <laughs> Haha, to jest takie okno. Co tam jest? A to jest to na wodę. Tam chyba widziałem sąsiada przed chwilą. Albo coś mi się wydawało, nie no. Nie wiem. Dobra, chce mi wyjść. Da się zobaczyć? Nie da. Dobra. Co jest w lo... Dawaj mi jabłka. Dawaj mi kubek. I dawaj to wszystko tu. Da się otworzyć szafę? Nic tu nie ma. Dobra. Halo. To wygląda, że dziwne, no. Dawaj. Rób ten. To nie coś, to coś, no. Nie wiem, na serio. E, co? Ja, jakie to mam podnieść? Halo. Tak? Tak? Ja to mam rzucić? O, podniosłem. To jabłko. Eee, aha, czyli się przeprowadzamy. O nie, ten kubek. Zły kubek od sąsiada. Walizka. Parę książek. I nie wiem jaki dom. Walizkę przesuwa. I jabłko bie- bierze. Okej. He, co to jest? No, mówi co to jest, bo nie wie. Takie, he? Otwieramy drzwi i widzimy, nie wiem co. Nie wiem, czy cutscenkę? Czy coś może innego? Czy sąsiada pukający do nas do drzwi? Ale nowe miasto. Kruki, które miał w domu sąsiad. Więc... Więcej kruków, no. Mhm. Eee, kolejny kruk. No, ile? Jakie to miasto jest? Krukowe. A to jest... To, co to jest za ruina? Czy to jest dom sąsiada? Czy to jest dom sąsiada? On jest podobny do tego z aktu pierwszego domu. Wysiadamy i, i co? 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 Myślałem, że to gdzieś będzie inna, gdzieś indziej leżało. Ja, ja sobie zobaczyłem, bo no, trzeba w tej grze wszystko przeszukiwać, żeby znaleźć coś. O, o nie, to my w tej grze. Widziałem coś tam za oknem. Co, patrz się na no, telefon.
Odbiorę. Z chęcią. Widzę jakiś cień tam. Nie wiem, co to miało być, ale okej. Idziemy na kanapę i spać, czy co? Czy leżeć po prostu? Nie wiem, ale to akt trzeci. No to nie wiemy, czego mamy się spodziewać. Tak jak akcie, akt pierwszy, akt drugi, nie wiadomo, jakie są domy. No więc... No nie. To my. I to dom sąsiada? Tak! To nie, tego nie było. Tego też nie było. Tego też nie było. Tego też nie było. Czy on nas zamknął, a my tego nie widzieliśmy? A co jest za dom? Jaki wielki. Jaki wielki dom. My tyle rzeczy nie braliśmy ze sobą. Mmm, fajna lo... Co to... Co to... Biorę to. To mi się przy... O, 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 dawaj mi. Nie wiem, co to jest, ale... No, wezmę tego jeden. Ja to mam w ręce? To wygląda, jakbym... Potem jest na dole. Hmm. Gdzie sąsiad może być? No gdzie? W domu. Dobra. Ja muszę zobaczyć dookoła co... Co to jest? Dźwignia jakaś. Próbuję tam to wrzucić. Nie udało mi się. Ale tu... No to pewnie jak w innych grach jest zamknięte, no. Wezmę parę pudełek. O, mam jeszcze jedną puszkę, nie widziałem. Hm. To jest... O, dosięgam. Sąsiad pewnie teraz... Widzę go. Ale ja, się nie przejmując. To, to jest drabina? To wygląda jak winda i chyba może sąsiad tu miał windę. Co jest na... Co to jest? Dlaczego to jest woda? Jest tu rekin? Nie, ja, ja nie chcę tego testować. Aby on tu nie lazł. Bo ja w takim razie nie będę miał co... No, sąsiad, to jest najgorszy problem, jak nas zabuduje. Co? To jest. Mam coś takiego? No tylko to. Ech, dawaj mi pudełko. Sąsiad. Dwa najlepiej.
Ja nie... Hmm. Widzę, że tu jest na dół zejście, ale ja wolę nie iść. Na razie. Dobra, czy doskoczę tu? Doskoczyłem. Co to jest? To raczej nie wygląda tak, że jakiś typo ma swój dom i ma jakiś magnes. Jak magnes, którym pewnie będzie jakiś klucz. Albo coś tego typu związane z magnesem. Czy mi weźmie puszkę? Co tu jest? Co? Zielony klucz? Jak go wziąć? Co to jest magnes? I... O, niezabudowane okna. No to jesteśmy na windzie. O nie. To jest najgorszy moment, bo tutaj teraz nie mam gdzie wejść. I to mi się stanie, że... No, teraz jest dzień. Biorę to. Biorę krzesło. I idę. Mam swoją różdżkę, którą wybiję okno. Ciekawe, czy różdżka zadziała. Zadziałała. Hurra. Ale teraz on tam pójdzie. Znam go. Tam, gdzie wybiję okno, to tam będzie. Co tu jest? Coś jest? No. No tak. Ja chciałbym pozwiedzać swój... O, piwnica! Hurra! Piwnica nieudana. Jezu. To lornetka. Widzisz mniej, a nic ci to nie daje. Możesz widzieć bardziej klej pusty. Wygląda z daleka ten klej, jakby był pusty. A nie jest pusty. Haha. Dawać mi klej, złodzieje. Sąsiad jak ma klej, no to ja też muszę mieć. Ty, ty. Proszę. Ja nie biegam. Bo sąsiad może mnie... O nie. Zahałasowałem. Dawaj. Ten... Ja wrócę w ten obraz. Nie udało mi się. Widziałem, jak to przeleciało. Będę teraz zrzucał... Coś się stało, nie? Ja rzucam teraz wszystkie obrazy. Ten obraz... W tamten jeden nie trafiłem. Co jest? Co jest? Ja myślałem, że będzie jakiś klucz. Tego... Jak sąsiad tu będzie, to... To ja wiem, co to robi. Że sąsiad może tu przyjść. W każdym momencie. E, halo. Wajcho. Chodź. Sąsiad, nie złapiesz mnie. Nie ma takiej opcji, chyba że użyjesz swoich supermocy podbudowania się tutaj, ale raczej nie.
Dawaj, zadziałaj. Co to? Co to jest? O, nasz magnes, którego nienawidzę. <laughs> Bo, bo ma słaby zasięg. Wezmę parę kleju. Dwa klej. Mój klej. Sąsiad, ja go ci... Eee, nieważne. Sąsiad, ja ci kupiłem klej. Spokojnie. To mój, więc ja sobie wezmę i pójdę na windę. O nie. Dobra, idę tu. Czy on tu może wejść? No jak wchodził w akcie drugim, no to... O kurde. O, dawaj, wchodź! No nie, co jest? Dlaczego nie chciałeś wchodzić? O, teraz jest fajna, fajny... Nie, już nie jest jednak fajny dzień, jak ten gościu idzie. Mój glue jest przygotowany. Jest jeszcze, <laughs> jeszcze jeden klej. E, nieważne z tym klejem, pęk. E, no po prostu, jak to powiedzieć, wybuchł. E, pudełko nie miało przelecieć, tylko miało zbić okno i przylecieć do mnie jakby. O, tutaj mam, tutaj będę mieć skrzynkę na rzeczy potrzebne. O nie, zbiłeś dwa okna, dziękuję sąsiedzie, ale też cię nienawidzę. Bo zbiłem sobie jeden klej. A tutaj jest klej. Słaby, że go nie mogę wziąć. Mogę wziąć całe pudełko. Ale nimi się mogę podsadzić. Wezmę, wezmę sobie stół. Elo, sąsiad. Ja wejdę sobie do domku. Nie, co jest? Co jest? Dawaj, na górę. Szybko. Szybko. Zamknij to. Dawaj. Zamknij to. O, już nie trzeba. O Jezu. On jest już tutaj. Jest! Jest. Oby sąsiad nie umiał tego otworzyć. Proszę, nie umiesz tego otworzyć. Słyszę go.
Co to jest? Co to jest? Sąsiad, no to... Droga zamknięta. Mm. To? Co to jest? Chyba zginę. O, manekin! Co to jest za pokój? A tu? E. Zablok... O. Chyba za hałas... Co? E. Co? Koc? Okej. Okej. Dziwne, ale... No dziwne. O, czy ja to mam zrobić tak samo? To ma jakiś związek z tym aktem. Czapka. Do tego. No to fajnie, jak to ta... Gdzie ona ma być? Tutaj ma... Nie, tu? E, tutaj ma być. Tutaj. Czapka. Uda mi się? O! <clears throat> Czapko, co ci się dzieje? No. Ta czapka. Sąsiad tu... Czy sąsiad tu jest? Co, co to jest? Jakiś przej. O, wajcha, mogę ją przez ścianę? Nie. I, no jasne, da się przez... Co to jest? Próbuję... Oła. A to kula. A tu co to? A tu... O, parasol, to co chciałem. Tutaj co jest? Wolę to tak zrobić. Ha, ha, czyli tutaj potrzebuję gości pewnie i... O, to jest tutaj. Ale bym potrzebował przejścia. Ale już nie potrzebuję co wyrzucić, to wyrzucę. Słyszę, że sąsiad jest na dworze. Więc fajnie. To mi wszystko ułatwi. No. Ale wzię... No co jest? Sąsiad nie niesz swojego domu. Da się tym klejem co zrobić? Klej tu pęka. No jeszcze w swój klej wlazłem i... A złote jabłko. No halo. Ten klej kiedyś zniknie? No. W kleju nie da się skakać. No, głupie. Stały mi jedna szansa. Myślałem, że sąsiad tam był. Nie, nie mam już szansy. Nie.
Hop. O nie. Hałas. Hałas. Szybko. O, dawaj mi konewkę. Idę tutaj. Biorę sobie magnes. E, ten magnes coś ma zrobić? Czy on jest tylko po to, żeby był? Hops. A klucz niebieski. Proszę, konewko, udaj się. Nie no! Straciłem konewkę. Zapominam, że ja tam muszę skakać. O nie, o nie. Na dół. Psz, tutaj sąsiad mnie nie dogoni. Gdzie on jest? Zgubił mnie. No to fajnie, bo ja muszę to otworzyć. To mi chyba wciągnie lornetkę i mój magnes, który nie widać, że w ogóle działa, ale okej. No trochę widać. No co jest? Nie! Jest! Jest. Dobrze, że tu miałem przy sobie. Dobra. Sąsiad tu gdzieś będzie. Na stówę. Hops. Dobra, o. Doniczkę teraz sobie wezmę. I spró... O, ho, ho. A co ja tu mam? Doniczko, papa. Ja mam trzy potrzebne chyba rzeczy. Nie wiem, czy trzy, czy ile tam. No nie. Da się to przeciągnąć? Nie. E. O. Już myślałem, że klucz mi zniknął. Ale nie zniknął. O nie! Wpadłem na sąsiada. A teraz co ja mam wyrzucić? Parasol mi się przyda, a to mam jeszcze w domu sąsiada. Hmm. Dobra, zostawiam tamto. Latarka tu była? Nie. O, jabłko moje. Dziękuję za jabłko. Mm. Teraz tylko sąsiad naprawił szybę, a zamurował którąś deskami? Nie zamurował. No to dobrze. Ja kucnę. Żeby mnie nie złapał. Co on zrobił? On wlazł w swoją pułapkę? Teraz do jego domu i do szafy.
Słyszę, że jest na dworze. O, tutaj niebieski kluczyk. Halo. O. I zadziałało. Pięknie. Teraz mogę go wyrzucić. Póki mi jest niepotrzebny. Sąsiad tędy może wejść? Czy to jest, żeby było? Nie mam niczego, co mi będzie potrzebne. No. Parasol jest potrzebny. Dobra. Wskakuję. I robię tak. Czuję, że sąsiad jest tu na dole. Ale go nie widzę. Nie będę... O. <laughs> Łatwo. Łatwo z tobą, sąsiad. No ja też nie będę mógł wejść. Ale to jakieś zabezpieczenie. Co tam jest? Mała puszka. Dawać mi puszkę. Ech. Ech. No to nic, to jeszcze nie mogę przy... O, co to za drzwi? Pudełka. Teraz gdzie są pudełka? No tak, krzesło. Teraz. Tutaj jest jakiś mechanizm. To jest zablokowane. A tutaj jest przejście. Jakaś wajcha. Aha. A. No to mnie je zamknęli. Tutaj jest łazienka sąsiada. Po prostu łazienka. Tak tylko łazienka? Jak ja teraz mam tam wyjść? Jak krzesło. Krzesło post... O nie, sąsiad, nie, nie. Nie ma mnie tu. Może ci się kiedyś znudzi. Mm. To był zły pomysł, żeby tamto otwierać. Bo to się dzieje, jak się otwiera pomieszczenia złe. To sąsiad może nas złapać. Niestety nie udało się. Co ja mam jeszcze zrobić? O, moja lornetka. Dobra, wyrzucam to i biorę parę pudeł. No jedną tylko. To nie wiem, gdzie ma iść. Dobra. Jedno pudło mi wystarczy. Raczej. Dobra. Mam krzesło.
To był zły pomysł, ale wracał się nie będę. Hu, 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 hu. Sąsiad mnie tu nie ma. Jakby co, to ci tylko mówię, że mnie tu nie ma. A ja idę tu. Hops, hops. Tutaj jest jakiś pokój, do którego sąsiad nie ma mnie tu. Mówię, że... O, mechanizm. Hmm. Co może robić mechanizm? Do czegoś jest przydatny, ale jest... O, idealnie. A tam jest co? Jakiś gramofon. Tam widzę, że jest słońce, więc chyba muszę zginąć. A nie. Oho, co? Co tam jest? No tak, mówiłem lornetki. A to jest to. O. No i muszę zginąć. No nie. Sąsiad. Gdzie jesteś? O, kamerę masz. Dziękuję. Kamero. Wilson jest tak specjalnie zrobiony. Walnąłem go kamerą i nic się nie stało. Coś się stało z tym krzesłem. Hmm. Wezmę to. Nie wiem po co. Ale może rozbić szybę? No. Może. E, rozbijam szybę i uciekam. Bo on tu przyjdzie. I oby tamto krzesło było stabilne. No sąsiad, jestem... Co ty robisz? Dlaczego tak blisko? Mam ci przyciągnąć coś? Halo, sąsiad. Ty pewnie... No właśnie. Pa. Przekroczył swoją linię. No, mam ci buty. No, gościu, ja ci coś w ogóle... Ja idę do swojego domu. A to nie mój dom. Dobra. Sąsiad. Mnie tu nie ma. Mówię ci to. To mnie tu nie ma. Ja wchodzę sobie przez to okienko i idę tu. Wkurzający jesteś, mój sąsiedzie. No, bo na raczej nikogo więcej nie znasz.
Proszę na tory. Nie! Dobra. Chociaż jeszcze jest jakaś szansa. No. Już chyba nie ma szansy. O nie. O nie. Dobra. No nie. Dawaj mi pudełko i rozbijaj szybę. W sumie? Po co ja chcę zginąć? Ja wchodzę tutaj, bo chcę być bezpieczny. Dawaj mi to. Sąsiedzie, gdzie ty jesteś? Halo, sąsiad. Gdzie ty jesteś? Halo. Nie widzę cię. I to by było na tyle, papa ludziska.